Witam ponownie, proszę Państwa. Dzisiaj pierwszy raz realizujemy dwa programy na żywo w ciągu dnia. Naszym drugim gościem jest pan Sylwester Tułajew z Rady Miasta Lublina, przewodniczący klubu PiS.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie Sylwestrze, od pana się dowiedziałem, a właściwie z pana konta na Facebooku, że pojawiły się w Lublinie chyba pod koniec zeszłego tygodnia plakaty, na których jest, są podobizny dwóch panów, pana Krzysztofa Żuka i pana Kowalczyka. Mówię specjalnie, nie wymieniam ich tytułów, chociaż jeden jest prezydentem Lublina, drugi jest przewodniczącym Rady Miejskiej, a nie wymieniam tych tytułów, bo podobno te, te plakaty są finansowane z źródeł kompletnie prywatnych. Co pan ma do powiedzenia w tej sytuacji?
Tak, rzeczywiście, tak, rzeczywiście w ostatnim czasie obserwujemy te plakaty, te billboardy. Widzimy tutaj naprawdę wielki absurd, wielką hipokryzję tych panów, całego środowiska, które reprezentują, czyli mówimy tutaj o Platformie Obywatelskiej, mówimy tutaj o Wspólnym Lublinie. Bo to na ostatniej sesji Rady Miasta podjęta została uchwała, decyzja o mm, znacznym wzroście opłat za zajęcie pasa drogowego, jeżeli chodzi o reklamy wyborcze. A tak naprawdę
Ja wpadnę w panu słowo, przepraszam bardzo, wyjaśnijmy naszym, naszym widzom, czytelnikom, jaka jest sytuacja, bo ostatnie były wybory parlamentarne i te wybory, przepraszam, nie parlamentarne oczywiście, tylko samorządowe, i te wybory samorządowe wygrał PiS, Prawo i Sprawiedliwość.
samorządowe.
A, a teraz okazuje się, że pan jest szefem tego klubu i niewiele ma pan, przepraszam za sformułowanie, do powiedzenia. O co tu chodzi?
Czyli jeszcze wcześniej musimy wobec tego się cofnąć, czyli do czasu wyborów z dwa tysiące dziesiątego roku. To bardzo ważne wybory, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość zwyciężyło. Mieliśmy bezwzględną większość w Radzie Miasta. I rzeczywiście te wybory były wygrane, ale okazało się, okazywało się właściwie z dnia na dzień, że tak naprawdę mamy bardzo mało do powiedzenia. Już po kilku miesiącach okazało się, że prezydent Krzysztof Żuk przedstawia jedynie propozycję uchwał, a Prawo i Sprawiedliwość miało być niejako maszynką do głosowania tych projektów. Przykład. Prezydent propo-, proponował, aby Zarząd Dróg i Mostów, oj, przepraszam, aby Zarząd Nieruchomości Komunalnych przekształcić w spółkę, w spółkę miejską. Oczywiście jest to bardzo zła decyzja, była to bardzo zła decyzja, bardzo zła propozycja, ponieważ widzieliśmy tutaj zagrożenie po stronie tych, którzy zasiedlają budynki zarządzane przez Zarząd Nieruchomości Komunalnych. Baliśmy się o czynsze przede wszystkim dla tych mieszkańcom. Baliśmy się, że te czynsze mogą bardzo mocno wzrosnąć. Całkiem inaczej zarządza się spółką. Spółką wtedy już wiadomo, że całkiem inne ograniczenia niż tak jak jest to dotychczas, czyli mówimy o zarządzie nieruchomości komunalnych. Jest to jednostka organizacy- organizacyjna samorządu miasta Lublin. I ta propozycja Krzysztofa Żuka, e, propozycja uchwały w żaden sposób nieuzgodniona z Prawem i Sprawiedliwością, została przez nas totalnie skrytykowana. I myślę, że to był jeden z takich bardzo znaczących powodów, dlaczego część Prawa i Sprawiedliwości radykalnie się sprzeciwiła takim postawom, takim, takim zachowaniom. My domagaliśmy się współpracy, tego, aby Prawo i Sprawiedliwość było traktowane na, na zasadach odpowiednich, na zasadach partnerstwa, a nie na zasadach takich, że będziemy jedynie e, przegłosowywać uchwały, które są potrzebne, które są wskazywane przez prezydenta Krzysztofa Żuka.
Mhm. I wtedy?
E, Nastąpił rozłam. Część radnych Prawa i Sprawiedliwości opuściła klub e, Prawa i Sprawiedliwości, uznając, że, że tutaj powinniśmy wspierać w każdym calu prezydenta Krzysztofa Żuka. No ja absolutnie nie mogłem się zgodzić z takim, z takim podejściem. Prawo i Sprawiedliwość jest silną partią, zarówno w skali kraju, jak i w skali miasta, w skali regionu i my tutaj chcemy być odpowiednio traktowani na zasadach partnerstwa, czyli pewnych uzgodnień, których nie było, ale również jeżeli braliśmy odpowiedzialność za miasto, chcieliśmy wiedzieć, co się dzieje i wiedzieć, jakie propozycje będą przedstawiane. No, ta propozycja absolutnie nie mogła znaleźć wśród nas, no, nie mogliśmy za tym zagłosować w żaden sposób. Ostatecznie prezydent wycofał, wycofał ten projekt uchwały, ale niemniej burza wokół tego była bardzo duża. Część radnych opuściła klub Prawa i Sprawiedliwości, uznając, że, że im nie po drodze z Prawem i Sprawiedliwością, założyli własny klub Wspólny Lublin. No i tam sobie, tam sobie są. To jest oczywiście...
Ale to jest jakiś taki, nie wiem, bezpartyjny w tej chwili blok?
To, to jest bardzo trudna sytuacja. Oczywiście, że Prawo i Sprawiedliwość straciło na tym, bo, bo straciło radnych, ale jeżeli po dwóch tygodniach od takiego wyjścia część radnych, mówimy o dwóch radnych, przeszło do P S L-u, to jednoznacznie należy stwierdzić, że na takich radnych no, nam nie zależy, którzy zmieniają poglądy polityczne właściwie z dnia na dzień. No, ta, takich radnych, takich radnych nie chcemy.
Mhm. Znaczy są jakieś powody, że, że pan mówi tak bardzo ogólnikowo dwaj radni, czy to możemy mówić o konkretach?
Tak, mówimy o panu Kowalczyku, który również wywieszał swoje plakaty, billboardy na, na terenie miasta z hasłem bez polityki, prawda? Ale musimy pamiętać, że jest to członek P S L-u, również kolejny radny Zbigniew Targoński, który również jest członkiem P S L-u i również jego plakaty były wywieszone na mieście z hasłem bez polityki.
No ale pan, pan prezydent Żuk, zdaje się, jest bezpartyjny.
Musi, musimy pamiętać... Nie, pan prezydent Żuk jest bardzo wysoko we władzach Platformy Obywatelskiej. Prezydent Krzysztof Żuk jest wiceszefem w regionie Platformy Obywatelskiej, ale również członkiem władz krajowych. Także ten,
Czy nie zawiesił swoich funkcji na okres wyborów?
ja nic takiego nie słyszałem, także, także jest i to wysoko w, wysoko w Platformie Obywatelskiej.
Rozumiem.
Ale kiedy mówimy jeszcze o Wspólnym Lublinie, powiedziałem, że dwóch radnych jest w P S L, ale musimy pamiętać również o innych radnych. Otóż dwoje radnych kolejnych jest w Solidarnej Polsce. Także proszę zwrócić uwagę, że prawie połowa klubu Wspólny Lublin, tam jest dziewięć osób, a cztery osoby to są osoby związane z partiami politycznymi, bezpośrednio są członkami part- partii politycznych. Więc widzimy, że tego typu hasła bez polityki, no jak to odczytywać? To jest oczywiście pewnego rodzaju hipokryzja i absurd, że tego typu plakaty się pojawiają.
No tak, no ale wróćmy do dnia dzisiejszego, czyli pojawiły się nowe plakaty z panem Kowalczykiem, z panem Żukiem. Czemu pan jest tutaj, nie wiem, powiem w cudzysłowie, zdegustowany tym?
No właśnie mówimy o całości tych działań, prawda? Z jednej strony mm, tak.
No wiem, no tam było, że bez polityki. No tutaj powiedzmy, zostawmy, tutaj nie ma hasła bez polityki.
Ale proszę, proszę zwrócić uwagę, ta propozycja klubu Wspólny Lublin sprzed ostatniej sesji, kiedy to powiedziano wyraźnie, zaproponowano, żeby nie było w ogóle plakatów wyborczych w trakcie trwania kampanii wyborczej. No tego typu propozycje przedstawiane z jednej strony, a z drugiej strony Wspólny Lublin, jaki teraz widzimy pan Kowalczyk razem z panem Żukiem, wywieszają tego typu plakaty. Czyli proszę zauważyć, z jednej strony mówią, żeby zakazać całkowitego plakatowania w mieście w czasie kampanii wyborczej, a z drugiej strony wywieszają swoje billboardy poza okresem kampanii wyborczej. A co to znaczy poza okresem kampanii wyborczej? To oznacza, że poza czasem, kiedy pieniądze wydane właśnie na tego typu rzeczy, billboardy czy cokolwiek, yy, czyli poza okresem, czyli, czyli no właśnie w tym okresie poza kampanią wyborczą nie trzeba się z tego rozliczać, bo w czasie kampanii wyborczej to z każdej złotówki yy, na tego typu rzeczy trzeba się bardzo mocno yy, rozliczyć.
Są ściśle kontrolowane.
Jest to swego rodzaju niedorzeczność, że te plakaty się pojawiły, ale również z punktu widzenia finansowania tych plakatów my się nie dowiemy nigdy, chociaż mam nadzieję, że może pewne osoby się zainteresują, ale ciężko będzie się dowiedzieć, ile te plakaty, ile te billboardy tak naprawdę kosztowały.
Kogo pan na myśli ma, że się zainteresuje?
No, są odpowiednie organy, czy zarówno Państwowa Komisja Wyborcza, czy tutaj bezpośrednio urzędujący w Lublinie komisarz wyborczy, który powinien tego typu plakaty odebrać jednoznacznie, że jest to, że jest to kampania wyborcza, kampania wyborcza, która nie powinna trwać w okresie, kiedy ta kampania nie została ogłoszona.
No tak, ale z dziesiątej strony na to patrząc, no to podejrzewam, że tam są jakieś być może luki prawne w tym wszystkim, no ale życie jest życie, prawda, są billboardy, czego wy sobie billboardów nie zrobicie takich?
Trwają Igrzyska Olimpijskie, prawda? I w sporcie bardzo często e, używamy takich sformułowań falstart, ale też zasady fair play. No, w chwili obecnej nie ma kampanii wyborczej, więc wywieszanie tego typu billboardów jest całkowicie niezasadne, niepotrzebne. Poza tym, jeżeli, jeszcze raz podkreślę, jeżeli Wspólny Lublin, Platforma Obywatelska, bo to jest wielka koalicja, którzy się, się wspierają nawzajem, jeżeli z jednej strony zakazują i tak proponują, ale ten, ten zakaz został podparty tym, że prezydent Żuk powiedział, rzeczywiście tak, nie będzie, nie będzie zgody na jakiekolwiek plakaty w czasie e, trwania kampanii wyborczej. Z jednej strony takie propozycje, a z drugiej strony całe miasto oblepione billboardami. No to jest, to jest wielka hipokryzja i wielki absurd ze strony koalicji rządzącej.
No a co pan sądzi o kosztach tej kampanii? Podajemy tutaj, powołując się oczywiście na gazetę w Lublinie, która wczoraj ten temat opisała, że jest tam mowa bodajże o około czterdziestu billboardach i koszt tego jest ponoć osiem tysięcy. Całkowity koszt.
Tak jak powiedziałem, tego typu, tego typu stwierdzenia no, nie są podparte żadnymi dokumentami. Jeżeli e, panowie pokazaliby fakturę opłaconą, e, że tyle i tyle ich to kosztowało rzeczywiście, wtedy moglibyśmy dać wiarę temu, że, że to tyle kosztowało. Ale dzisiaj patrzymy na inne reklamy bardzo podobne i zwracamy uwagę, że te koszty są o wiele większe, o wiele większe. Taki jeden billboard kosztuje około sześćset złotych, sześćset w zależności jeszcze od lokalizacji, to jest sześćset, siedemset, osiemset złotych, więc jeżeli to pomnożymy przez czterdzieści billboardów w naszym mieście, no to nijak nie wyjdzie osiem tysięcy, tylko ta kwota będzie o wiele wyższa.
No wyjdzie pana dwadzieścia tysięcy. No dobrze, ale pan jako radny, jako polityk, to czy nie powinien pan jakoś konkretnie zareagować w tej sprawie?
To znaczy?
No, mówi pan, że są jakieś wyliczenia i według pana są one niewiarygodne, są podane do opinii publicznej.
Mhm. Jeszcze raz, tak, ale jeszcze raz podkreślę, że billboardy, które teraz są wywieszane, są wywieszone poza okresem kampanii wyborczej i tak naprawdę no właśnie te rozliczenia nigdzie nie trafiają. Któż miałby to skontrolować? Dlatego pewnie zainteresowanie komisarza wyborczego w tej sprawie i mam nadzieję, że ta sprawa zostanie, zostanie wyjaśniona. Jeszcze raz podkreślę, jest to poza okresem kampanii wyborczej, czyli poza okresem, kiedy trzeba się z każdej złotówki rozliczyć. Dlaczego panowie nie robią tego w czasie kampanii wyborczej, kiedy jasno musieliby przedstawić odpowiednio, odpowiednie dokumenty, ile takie rzeczy kosztowały. Nie, robią to poza okresem, czyli, czyli niejako ukrywają finansowanie tego typu reklamy.
Czy rozumiem, że pan wzywa panów Kowalczyka i Żuka do ujawnienia kosztów tej operacji?
Ja myślę, że skoro opinia publiczna zapoznaje się z tego typu hasłami, z tego typu billboardami, to chyba nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pokazać, że rzeczywiście to tyle kosztowało, jest faktura na taką i taką sumę dla, od takiej i takiej firmy i to zostało zrealizowane i jest to rozliczone. Ale niestety takich dokumentów nie widzimy i boję się, że nie zobaczymy.
No, miejmy nadzieję, że może się jednak uda wydobyć takie dokumenty.
Tak, a jeżeli tutaj nie ma nic do ukrycia, to ja myślę, że tego typu dokument powinien zostać opublikowany, żeby jasno pokazać, że rzeczywiście kosztowało to osiem tysięcy złotych takie, takie lokalizacje. Mam nadzieję, że też inni, e, podkreślałem, że, e, podkreślałem, że te kwoty są o wiele wyższe, te, które gdzieś tam czytamy i które obserwujemy ogólnie na rynku. Ja mam nadzieję, że też inne osoby, które chciałyby wynająć tego typu billboardy, otrzymałyby identyczną cenę.
Rozumiem. Ze swojej strony zobowiązuję się, że porozmawiamy jeszcze o tej sprawie z panią rzecznik Krzyżanowską z lubelskiego ratusza. Dzisiaj naszym gościem był pan Sylwester Tułajew z Rady Miejskiej, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo.
A jutro na godzinę piętnastą trzydzieści zapraszam na rozmowę, oczywiście na żywo, jak to w lublin kropka com kropka p l live bywa, z panem posłem, byłym ministrem Jarosławem Gowinem. Dziękuję Państwu za uwagę.